Dziewczynki moje kochane, czapeczki z pomponem. Cena jest 64 zł. Z tyłu są regulowane na rzep, więc bardzo łatwo sobie dopasujecie do swojej główki. Mają tutaj aplikację Min Min. I dziewczyny, cena 64 zł. Jak się nazywają kolory? Dziewczyny, pierwsza będzie zmyłka. Uwaga, to będzie kolor beż. X3274 beż, taki jasny, ładny kolor. Ten jest nazwany kawa, ale tu się chyba troszkę nam nie udało nazwać. Taki beż bardziej, tak? Beż jasny, beż taki średni. Ale jest opisany jako kawa i tak musicie dziewczyny już wpisać sobie, dobrze? Tych już mamy bardzo mało. Potem dziewczyny czarny oraz biały, ale to też jest kolor kokos, jak widzicie, to nie jest biel optyczna, tylko taki pasujący do całej naszej kolekcji. Więc dziewczynki, beż, kawa, ale taka kawa z bardzo dużą ilością mleka, czarna oraz biała. Piękne są. Cieplutka w głowę, bardzo fajna, bo jak nieraz siecze śniegiem, to sobie osłonicie buzię i naprawdę bardzo fajna sprawa. Sprawdziłam ostatnio na spacerku z pieskiem. Padał deszcz i tak dosyć mocno zacinał wiatrem, to sobie naprawdę opuściłam głowę i było mi bardzo przyjemnie, nawet lepiej jak w czapce, bo czapka nie ochroni od czegoś takiego. Nie pomyślałam, że akurat ta funkcjonalność mi się tak bardzo przyda, ale bardzo Wam polecam. Czyli to jest dziewczyny kawa, beż, czarna oraz biała. Piękne są. Dziewczyny, śliczne rzeczy takie, ach, aż się chce zimy.